A jednak, wszystko na to wskazuje, że Paweł Delag i gwiazda Polsatu mają się ku sobie. Dobry Tydzień sugeruje, że para spędziła wspólny urlop we włoskich górach. Boże Narodzenie spędził w stolicy Italii. Rzym jest piękny o każdej porze roku, napisał Paweł Deląg, 49. Nowy rok zaś witał we włoskich górach. Czy w sylwestrowej zabawie i szusowaniu po stokach towarzyszyła mu ukochana? Wszystko wskazuje, że tak, zapewnia Dobry Tydzień. Od jakiegoś czasu serce aktora jest zajęte. Niedawno został przyłapany w jednej z warszawskich restauracji z intrygującą blondynką. To Aneta Awtoniuk, terapeutka zwierząt. Przez ostatnie 2 lata prowadziła program Super Pies w Polsacie, przypomina Dobry Tydzień. Paweł dba o prywatność, zamieszcza tylko swoje zdjęcia z włoskich wojaży. Wygląda na nich radośnie, emanuje szczęściem. Pod jedną z fotek napisał: Czas na rozrabianie, tym bardziej, że towarzystwo ładnie, ładnie prosi. Aluzja czytelna chyba.